Witajcie, Świnko, Filipku. Yy, słyszałam, że na coś zbieracie.
Na własne cztery kółka i na własne ubezpieczenie A C i O C.
A po co jest takie ubezpieczenie?
Żeby jak z, y, będzie wypadek, to żeby y, dostać y, wypłatę za ubezpieczenie.
A, czyli jak się coś stanie i coś się zepsuje, to dostaje się co?
Chrum.
Pieniążki na naprawę, tak?
Chrum, chrum, tak.
To proszę bardzo. Co potrzebujesz, świnko?
Ubezpieczenia na A C i O C. I to w ubezpieczalni.
Dlaczego w ubezpieczalni?
Bo tam ma się ochronę zniżek i różne inne ubezpieczenia. Chrum, chrum.
Tak?
I tam jest taniej. Chrum, chrum.
Najtaniej jest?
Chrum, chrum, tak.
Najtaniej w końskich?
Chrum, chrum, tak.
<laughs> Ale ta świnka jest mądra, ja cię sunę. I co to, świnko? Powiedz mi, co to jest ubezpieczenie, świnko?
Ubezpieczenie to jest coś takiego, co chroni y, różne rzeczy przed y, wypadkiem dla samochodu albo przed uderzeniem pioruna w dom.
A, to w zależności od tego, czego dotyczy ubezpieczenie, tak?
Chrum, chrum. Chrum, chrum, tak.
A czy warto się ubezpieczać?
Chrum, chrum, tak.
Warto się ubezpieczać?
Chrum, chrum, tak.
A dlaczego warto się ubezpieczać?
Dlatego, żeby móc się ubezpieczyć, to trzeba się ubezpieczyć, żeby mieć dobre ubezpieczenie w ubezpieczalni.